W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, żyć królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś, Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewestami i błogosławiony jest owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jednego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Marii Panny, umęczą pod pąskim piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebien. Wstąpił do piekieł. Trzeciego dnia wstał, Wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół Powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie. Żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny. Ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, na milszego syna Twego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Nie miłosierdzie dla nas i całego świata Dla Jego bolesnej męki niemiłosierdzie miłosierdzie dla nas i całego świata Dla Jego bolesnej męki niemiłosierdzie miłosierdzie dla nas i całego świata Dla Jego bolesnej męki niemiłosierdzie miłosierdzie dla nas i całego świata Dla Jego bolesnej męki niemiłosierdzie dla nas i całego świata Dla Jego bolesnej męki niemiłosierdzie miłosierdzie dla nas i całego świata Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofieruję Ci ciało i krew, duszą i bóstwo na milszego Syna Twego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie mi usierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie mi usierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie mi usierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie mi usierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie mi usierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie mi dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofieruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo na milszego Syna Twego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki nie miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki nie miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki nie miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki nie miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki nie miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofieruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, na milszego syna twego, a pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie mi dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie mi dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie mi dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie miłsierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie mi dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki nie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofieruję Ci ciało i krew, duszą i bóstwo na milszego Syna Twego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, nie miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, nie miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, nie miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. W imię Ojca, I Syna, I Ducha Świętego. Amen.